Witam, z tej strony Piotr Gaming, to jest kolejny odcinek w sumie z nowego sezonu, którego dawno nie było. Jest jeszcze ze mną Kasio
No cześć!
i w tle jest pan Damian.
Siemanko.
Dobry.
Nie bardzo słabo słyszę. To jest pytanie.
Kogo?
Damiana.
Podgłoś tego.
No to nie wiem, czy jak zmianalizuję grę, to... Dobra, zaryzykuję.
Dobra, to ja tu będę mówił ogólnie, to tak ludzie. Jak wiecie, Piotrek nie ma czasu, bo łazi do roboty, bardzo pilnej.
Tak.
I no, zakończyliśmy jeden rozdział, czyli spadkobierców, których nie było już ujwie ile, że tak powiem. Zakończyliśmy drugi rozdział zwany Farmingiem 13, bo były tam lagi, nie powiem co jeszcze. Choinki się nie dało nawet sprzedać. No i przenieśli...
No nie wiem, no nie powiem, jaki tutaj chciał choinkę.
No ty chciałeś choinkę na święta. No i znajdujemy się na mapie Merlot, czy jakoś to się tak nazywa.
Tak.
Znaleźliśmy sobie mapkę małą, taką, żeby się wyrabiać z odcinkami ogólnie i ze wszystkim. No i nazwa serii teraz jest to Rolnicy z Nadmorza, czy coś takiego.
Tak, rolnicy z nadmorza.
No i to jest nasze gospo, że tak powiem. No maszynki jakie są, może wam się spodobają, może nie. Robiliśmy na szybko modpack, także może nie wszystko jest kompetentne, także może Piotrek zacznie odprowadzać tutaj od warsztatu ludzi.
Więc tak, mamy tutaj warsztat, opony na rowery.
A i on też w końcu nagrywa, tyle powiem, po 3 miesiącach, no nie, czy tam po 2.
Chyba. No, tutaj jak jedziemy, mamy kultywator Stara.
Tak, stara, to jest najlepszy kultywator.
Tutaj mamy ciężarówkę Wiata.
Która ma wygodne łóżko.
Tak.
<laughs> O nie, to źle zabrzmiało.
Testowałem z koszem. <laughs>
<laughs> Gejuwa.
A, teraz Damiana to zakłócno nawet pod kuchnię. A co tam, nie chcę zmieniać.
Dobrze.
Tutaj mamy... Co to jest?
To jest Linder.
Litrak?
Linter.
Linter.
Lintrak, Linder, Linder, Lintrak, czy coś takiego.
No, coś takiego. Tu mamy...
Przyczepa samozbierająca nasza, o tak powiem.
No, dokładnie. Tu mamy Mercedesa Kasza.
To jest mój ciągnik, ulubiony z Cattle and Crops.
Dokładnie. Prasa Pottinkera. Kolejny ciągnik Lintera.
Pomocniczy taki bardziej.
Tak. Apollo, raczej Krukowiak Apollo, opryskiwacz.
Tak. Sąsiad nie chce zmienić swojego krukowiaka?
<laughs> Potem mamy siewnik Pottinkera.
Z DLC Alpine.
Dokładnie. Kverneland, siewnik.
Z DLC też.
Pług. O, praktycznie w sumie DLC.
No praktycznie większość maszyn mamy z DLC, no tyle wam powiem.
No, tutaj kolejny pług Kverelanda.
No z paczkomatem.
<laughs> Paczkomatem. Tutaj mamy Kuna.
A standardowy już taki Varimaster 153, znany każdemu.
No. Mój Zetorek Proxima 90.
80 koni pod dupą i zadowolony.
A jak? Tutaj mamy wspólny samochód.
Tylko kierownicę trzeba przełożyć na lewą stronę.
Oj tam, oj tam. Tutaj jeszcze jakieś śmieci pozostałe, trzeba to ten, tak?
Ty, Coca-Colę znalazłem ze wczoraj, łapiesz, te. Gdzie ty poszedłeś? Łap Coca-Colę.
Tutaj jestem.
Masz.
<laughs> Dzięki.
Trzymaj.
No, tutaj mamy talerzówkę pierwszą.
No, Pottingerka.
Pottingera. Drugą mamy, to jest Unia?
To jest słonia, tak, pod Zetora brana bardziej.
No okej. I tutaj kolejny Pottinger, tylko teraz grup, to jest Gruber, czy...
Gruber.
No.
Sprężynówka taka.
No, dokładnie.
A tu jest obora i zbiornik na nasienie byków, czyli taurynę.
Dokładnie. To teraz Kasiu, moja połówka zaliczona, to teraz twoja kwestia.
Boże święty.
Moja kwestia. Tutaj tak, mamy tutaj przyczepy HW. Są to oryginalne, ponieważ mieliśmy trochę większe, ale że rury kombajnów nie dosięgały do nich, a już nie chcieliśmy dodawać jakiś przyczep nie wiadomo jakich i szukać. To wzięliśmy po prostu oryginalne sobie HW 80, na początek nam wystarczą.
Dokładnie.
Mamy tutaj wapniarkę Amazonę ZGB 6001 czy coś takiego. No to do wapna będzie nam służyło. Mamy tutaj rozsiewacz nawozowy Kverneland, już taki dosyć pojemny.
Tak.
Mamy tutaj tak, Niwę, kombajn 1 Niwa, mamy dwa kombajny Niwa. Tu jest rocznik 94, czyli widać, że jest starsza. A tu już jest rocznik 2000 chyba 12 czy coś takiego. No jest ta nowsza Niwa Rostelmasz po prostu. To jest chyba 2014 rocznik.
Dokładnie. I teraz
Następnie gdzieś
tutaj to garażu chyba, nie?
A, tak, bo tutaj jest nasz główny koń pociągowy i będzie on też obsługiwał tura, jest to Valtra.
Tak.
Piotrka ulubiony ciągnik, który jeździł u niego przez lata.
I jeszcze mamy tutaj z tyłu, bo nie wiem, czy Kasiu wie.
Wiem, kosiarki.
No, mamy koszarki tutaj też Pottingera.
I wielkie silosy.
No, wielkie silosy.
Mamy też przetrząsarkę Kvernelanda, również i zgrabiarkę Pottingera. No jakąś taką beczkę na mleko i na wodę, takie nie wiadomo co to jest.
Dokładnie.
Trochę w tym wgniecenia ona ma na blaszce.
<laughs> Stara.
Sam byś stary.
No tutaj mamy taczkę.
Gdzie?
Tu.
No to kurwa, przewieziesz mi po odcinku.
<laughs> Spoko. O, tutaj jakieś ten.
Ta, dystrybutory paliwa mamy, także no. Myślę, żeby tu dłużej nie przedłużać, bo już 6 minut mamy odcinka w sumie.
To co? Albo się zrobimy tak, że zakończymy po prostu przedstawienie i nagramy po prostu osobny odcinek.
No możemy też tak zrobić. Także no, może dajmy jeszcze trochę informacji co do odcinków. Tyle ci powiem.
O, z tym to będzie ciężko powiedzieć, ale będziemy się starać regularnie nagrywać, a jak to będzie, no to...
No jak Piotrek będzie w domu, to będziemy starać się nagrać. Mapka jest naprawdę mała, więc myślę, że sobie damy radę ogarnąć.
Dokładnie.
Pewnie zapytacie pytanie, dlaczego nazwa serii Rolnicy z Nadmorza. Znaczy Nadmorscy Rolnicy, ponieważ mapka jest taka klimatem, tutaj pokażemy, jest taka bardziej klimatem, jest taka klimatem bardziej właśnie z nadmorza, bo tutaj mamy wysepkę, to jest taka wyspa bardziej.
Czekaj, jeszcze sobie łyknę.
Widzicie, tutaj mamy morze, tutaj jest plaża, znaczy nie wiemy sami, czy to jest morze, czy ocean, ale my to obstawiamy, że to jest morze tak bardziej trochę, bo tu jest prom jakiś i ten.
O.
Także no, dlatego tak nazwaliśmy. Nie chcemy spadkobierców i tego kontynuować dalej.
Po prostu tam były laki, były puenty i po prostu no save można powiedzieć, że poszedł w kosz.
Poszedł do kosza, seria poszła do kosza, ponieważ tak, na LR2 nie działała nam biogazownia, po pierwsze primo. Lucerny nie pokazywało nam, lucernę pokazywało nam jako trawę, chociaż mieliśmy Maize Plus i te inne.
Dokładnie.
No i postanowiliśmy, bo i tak odcinków nie było od grudnia. I tak w końcu nocnym tok myślenia mój w sobotę mówię do Piotrka, dawaj w końcu coś zrobimy, zadziałamy, znaleźliśmy mapę, jakiś tam modpack ogarnęliśmy i mamy to. I no i myślę, że to już jakoś wam to w miarę pociągniemy. A co za trzynastkę? Sami nie wiemy. Zobaczymy, może coś się pokaże polskiego w 19. Za kilka dni, nie wiem kiedy to zapowiedź dostaniecie, ale może w środę, czyli jutro. To więc może w czwartek dostaniecie taką jedną serię ode mnie z singla, zobaczycie co to jest, bo Piotrek sam nie wie co to jest, ale się dowie, bo nawet mody dzisiaj dostał.
<laughs> A co poje?
No, także... Nie wiem, myślę, że to na dzisiaj to by było na tyle.
Wiesz, Kasiu, zawsze można zrobić tak, że jak ktoś wypuści w końcu mapę,
No. Aha.
nie będę mówił,
Aha.
to można jeszcze wtedy pomyśleć nad jedną serią.
Wiem, o co ci chodzi, mapę pana Rapika, trzeba do niego pisać, żeby znowu przed premierą dał, jak było w 17. I znowu wyświetleń nabijemy, że górale FS19.
No.
Nie no, ale tak bez śmiechu. No na razie zostajemy tutaj właśnie przy tej mapie, przy Merlot. Ma bardzo fajny klimat, nam się podoba, fajne budyneczki, także no.
No. Ja sobie Kasiowi tylko tobie podesłałem tą mapkę, bo kiedyś sprawdzałem i ją jak ona wyszła i ja sobie mówię, czytałem te sprawdzenia i...
Maszyny... Tak, bo sprawdzaliśmy jeszcze od tego samego autora Oberbach, czy jakoś tak. No ale wyszło, że Oberbach ma za dużo standardowych budynków, nie ma jakiego, ma niby fajny klimat, ale no jakoś nas tam to nie przekonywało.
No a Kasia, powiedz tylko jeszcze, bo tak nie wspomnieliśmy, ile pól mamy ogólnie na start.
A właśnie, no to zaraz do tego przejdziemy, tak jeszcze dodam, że możliwe, że jeżeli nie będzie żadnej polskiej serii od nas, to ode mnie dostaniecie singla takiego konkretnego. No nawet może dwa, Piotrek też wie coś na temat mojego jednego projektu.
Tak?
Tam jeszcze nie zdradzałem szczegółów, wszystko w swoim czasie. Ale jeszcze od tego autora możliwe, że jakoś przetestujemy sobie mapę, bo tak myślałem już też nad to serio, ale to Piotrkowi powiem, wiem, poza odcinkiem, nie na odcinku i damy wam też znać co i jak, czy coś z tego może będzie, czy nie. Także przejdźmy do tych pól, bo Piotrek mi tutaj głowę urwie zaraz.
<laughs>
Ogólnie mamy pól, na chwilę obecną mamy tak, mamy ósemkę, szóstkę, szesnastkę, dziewiętnastkę i dwudziestkę. No i mamy też łąkę, W5 mamy łąkę, mamy jedną łąkę, czyli mamy 2, 5 pól i jedną łąkę na chwilę obecną.
No. Dokładnie. A więc zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko.
Tak, zobaczymy, czy wam się ten odcinek spodoba. Jeżeli wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, jak wam się mapa podoba, jak seria się podoba. No nie, tam
No, dokładnie. A jeszcze tylko jak sobie przyciągniemy odcinek, tylko powiemy, a tam co tam poradzę. O.
No właśnie.
Ja? Ja zamulam.
On chyba śpi.
Tak.
Zamulam.
On tam
Za
<laughs>
śpi.
rano dziś wstałem.
Trudno. Ja dzisiaj czosnek odbierałem od kuriera, ale to pomijam.
Tak.
Czosnek u kuriera.
No, dobra. Nie, nic, dobra ludzie, my nie będziemy przedłużać. To była taka zapowiedź. Nie wiem, jak to nam wyszło, bo myśmy we dwóch dawno nie nagrywali nic.
Bardziej tam ode mnie single.
No.
W ogóle dawno nic takiego nie nagrywaliśmy, więc mogliśmy trochę pozapominać, bo głównie to live'y u mnie były i wiecie, jak to jest i w szczególe. No i ale myślę, że zaraz po tym odcinku nagramy pierwszy oficjalny odcinek, także no nie wiem, Piotrek, rób regułkę, bo ty zaczynałeś odcinek.
Dokładnie. Więc tak, jeśli się spodobało, to subka, łapki i zapraszam do Kasia na kanał.
No, ja zapraszam do tego pana.
No.
No, także co?
I to tyle. Czy ktoś coś dodać?
Ja się żegnam, do następnego, papa, idziemy nagrywać dalej.
Damian?
Siema.
No, do następnego, trzymajcie się, cześć.
Pa!